Macbeth Williama Szekspira. Angielski przewodnik po dziełach Szekspira o Macbecie mówi: najkrótsza, lecz najbardziej przerażająca tragedia Stratfordczyka. Utwór obrósł w niezliczone interpretacje. Dawniej czytano Macbeta przede wszystkim jako sztukę moralizatorską, ukazującą krach ludzi owładniętych żądzą władzy. Z czasem los bohaterów analizowano bardziej w kategoriach indywidualnej psychiki. Macbeth jest może najgłębszą psychologicznie tragedią Szekspira, napisał Jan Kott w swoim klasycznym eseju Macbeth albo Zarażeni śmiercią. Doświadczenia dwudziestowieczne z pewnością wpłynęły na analizy tekstu, w których próbowano odkrywać źródła zła, w jakim pogrążają się Macbeth i Lady Macbeth, nie tylko w wymiarze politycznym, a wręcz metafizycznym. Sztukę Szekspira wystawiono prawdopodobnie po raz pierwszy na dworze Jakuba I. Monarcha pochodził ze szkockiej dynastii Stuartów, dlatego być może Szekspir uczynił pewien gest wobec króla i umieścił postaci tragedii w realiach historycznych Szkocji, a przede wszystkim w jej naturze, która tworzy sugestywną aurę dla opowieści. Mimo że istnieje przesąd teatralny, że inscenizacje Macbeta przynoszą pecha, stąd aktorzy nie wymawiają tego tytułu i posługują się alternatywnym Tragedia szkocka. Utwór był i jest stale obecny w repertuarach. Rolę Macbeta i Lady Macbeth grali najwięksi aktorzy i aktorki. W Anglii m.in. Garrick, Edmund Kean, Laurence Olivier, Ian McKellen i Judi Dench. W Polsce prapremierę Macbeta wystawił Wojciech Bogusławski. Po II wojnie światowej do dziś tragedię zagrano ponad 70 razy. Reżyserowali ją m.in. Zygmunt Hübner, Andrzej Wajda, Adam Hanuszkiewicz, Krzysztof Nazar, Mariusz Treliński, Grzegorz Jarzyna, Maja Kleczewska, a zagrali aktorzy tej miary co Tadeusz Łomnicki, Jan Świderski, Wojciech Pszoniak, Zofia Kucówna, Daniel Olbrychski, Joanna Szczepkowska, Janusz Gajos, Krystyna Janda. Jakkolwiek interpretowano Macbeta, pozostaje on wielkim dziełem literatury dramatycznej, którego rażenie tworzy poezja, bo przez nią autor zapisał niepowtarzalnie tragiczny wymiar wszystkiego, co ma dziać się na scenie i wszystkiego, czym może się stać w głęboko ludzkim sensie para bohaterów. Jak napisała znawczyni twórczości Szekspira Marta Gibińska.